Widzimy z butlą, z tlenem. Jak śmierdzi Wam spalinami w samochodzie, to nie popełniajcie tego samego błędu co ja. Bo ja go popełniłem i w samochodzie zemdlałem. Tak się zatrułem, że trafiłem do szpitala. Ten wentylator chodzi już 15 minut po wjeździe. Wjechałem samochodem i dobrze przewietrzyłem halę. Zawsze tą halę staram się wietrzyć, ale ten filmik będzie taki dosyć krótki i słuchajcie, będzie poruszona pewna kwestia wentylacji hali, wentylacji w samochodzie. Jechałem samochodem, dieslem na sprawdzenie pojazdu, to znaczy jakieś tam rzeczy sprawdzałem w tym samochodzie pod komputerem, więc musiałem zrobić taką obszerną diagnostykę i się zatrułem. Tak się zatrułem, że trafiłem do szpitala, więc ten filmik nagrywam jako taka przestroga dla innych, bo wiem, że ogląda mnie spora część ludzi właśnie ze świata mechaniki, po fachu i ludzi, którzy też coś tam sobie grzebią. Natomiast mówię to do wszystkich, jak śmierdzi Wam spalinami w samochodzie, to nie popełniajcie tego samego błędu co ja, bo ja go popełniłem i w samochodzie zemdlałem. A już Wam tłumaczę, jak to wyglądało. Wsiadłem do samochodu, w którym było czuć spaliny, diagnozowałem ten pojazd. Świeci, świeci, działa. Diagnozowałem ten pojazd i po, słuchajcie, 15 minutach, 15-20 minutach drogi, bo musiałem, jak powiedziałem, pojechać na taką obszerną diagnostykę, zaczęło kołatać mi serce, ale zaczęło bić bardzo szybko. Brałem oddech i czułem, że mdleję. Ja Wam pokażę, jak to wyglądało na tej kanapie. Załóżmy, że to jest fotel. Wyglądało to w ten sposób. Prowadzę sobie, tak. Nagle nic nie świadczyło, że jest źle. Było dobrze w zasadzie. Leciała muzyka, w tle leciał Andrzej Duda. No <laughs> i sobie trzymam kierownicę, jadę i nagle, słuchajcie, zaczęło kołatać mi serce. Szyby zamknięte, w samochodzie troszeczkę śmierdziało spalinami, naprawdę troszeczkę. No i był włączony ciepły nawiew, więc serce zaczęło mi kołatać. Zacząłem mdleć, tą kierownicę zacząłem trzymać już, jednym okiem zacząłem patrzeć, zjechałem na pobocze i już obsuwałem się z siedzenia. Po prostu już widziałem, jak przez mgłę jednym okiem zgasiłem silnik i otworzyłem szyby. Dobrze, że były elektryczne, bo szczerze mówiąc, korbki już nie miałem siły kręcić. No i obudziłem się. Czyli można powiedzieć pół zemdlałem, bo to była taka sytuacja, że schodziłem, już widziałem na pół oka i nagle ocknąłem się, zacząłem do siebie dochodzić, ale problemy zaczęły się później. Wróciłem do warsztatu i cały czas czułem, że to serce jakoś dziwnie mi bije. Za szybko, że za duże mam ciśnienie, że czułem, jak mi tętnicę po prostu rozsadza. Ja to tak muszę chodzić o tym mówić, bo aż się denerwuję.
I słuchajcie, więc zadzwoniłem po karetkę, bo czułem, że gniecie mnie w mostku. Mówię, kurde, mam zawał czy co? I nawet sobie sprawy nie zdawałem z tego, że się zatrułem, więc nie będę tutaj pokazywał żadnych czujników, które kupiłem do mierzenia stężenia, dlatego że zaraz ktoś powie, że reklama, że reklamuję i coś tam, coś tam, dlatego też nie będę pokazywał tego samochodu nawet. Ale trafiłem do szpitala, tam zrobili mi badania, słuchajcie, troponiny zawałowe i tam inne rzeczy. No i powiedzieli, że jest wszystko dobrze, że jest pan zdrowy, ma pan tu lek na nadciśnienie, jak będzie taka sytuacja, pan sobie ten lek weźmie. Dobra, jestem zdrowy, fajnie, no to się cieszę. Wróciłem do domu, wróciłem do warsztatu, czuję to samo, może nie tego kalibru, że tak serce kołatało, ale czułem, że te serce mocno bije, mocno bije, znowu mam wysokie ciśnienie. No to już byłem na tyle rozsądny, że kupiłem ciśnieniomierz, zmierzyłem sobie ciśnienie, no i wziąłem lek. To było dosyć duże ciśnienie. Wziąłem sobie lek, no i zeszło, w porządku. Ale od 17, bo to było, słuchajcie, 17 lutego w piątek, przez bite 2 tygodnie czułem się, jakbym chodził zamknięty w puszce. Po prostu jakby mi słoik na głowę nałożyli i bym chodził w słoiku. Głowę miał w słoiku, czyli jakbym miał klapki na oczach i ta strona lewa i prawa całkowicie była rozmazana. Nic nie wiedziałem, co się dzieje. Natomiast wyostrzenie mojego wzroku było tak słabe, że jak spojrzałem na coś, przykładowo patrzę się na te pudełko, no to zanim dostrzegłem, co jest napisane na tym pudełku, to minęło kilka sekund. To było straszne uczucie. No i to się powtórzyło, słuchajcie, 4 dni później, po tym zatruciu. Znowu sytuacja, siedzę w domu, bardzo wysokie tętno, bardzo wysokie ciśnienie i łamanie w mostku, więc zadzwoniłem po karetkę, karetka przyjechała. Jest pan zdrowy, nic panu nie jest. Dobra, jestem zdrowy. No i się męczyłem, słuchajcie, 2 tygodnie. Dopiero medyk pewien, znajomy, zaproponował mi pewną kurację tlenem, więc jak ktoś kiedyś przychodził po 17 do warsztatu, ja siedziałem pod tlenem, się kurowałem, <laughs> wiem, że to śmiesznie wyglądało, bo miałem takiego wąsa, to od razu mówię, dlaczego to tak wynikło, dlaczego z tym tlenem siedziałem, no bo się zatrułem. Pozdrawiam pana Rafała, który dzisiaj właśnie przed chwilą wszedł i widzi mnie z butlą.
Z tlenem. I wyobraźcie sobie, że zmulony, śpiący i z tą słabą ostrością, z tymi biciami serca chodziłem przez bite 2 tygodnie. Dopiero po godzinnym tlenowaniu, w ogóle saturację miałem niską, słuchajcie, saturację miałem na poziomie 92, 91 i dopiero po tym tlenowaniu saturacja mi wzrosła. Od razu jak wziąłem tlen, wzrosła mi do 99 i tak siedziałem godzinę i się obudziłem. Słuchajcie, obudziłem się, czułem, jakbym obudził się ze snu. Więc jeżeli ktoś miał taką sytuację, warto się natlenić. Może jakaś komora, może jakiś tlen, ale warto po prostu ten tlen przyjąć w większej ilości, żeby dotlenić komórki. No bo ja po prostu czułem, jakbym spał. Dlatego też taki odcineczek nagrywam dla osób, które sobie nie zdają sprawy, tak jak ja sobie nie zdawałem sprawy z tego, co mogło się wydarzyć, jak to na dalszy tak jakby funkcjonowanie organizmu, jak wyglądało moje dalsze funkcjonowanie, jak mój organizm się zachowywał. Więc myślę, że Wy już będziecie wiedzieć. No pewnie dużo osób napisze, że mam nadzieję, że ktoś napisze swoją sytuację, jak też może się zatruł, coś się wydarzyło i tak dalej. Natomiast nie życzę tego nikomu. Do tej pory ciężko mi się nieraz mówi szybkim tempem, bo czuję, że mam zadyszkę. No saturacja się już poprawiła, bo minęły 3 tygodnie, tlenowanie, dodatkowo rowerek z rana i tak dalej, i tak dalej. Więc zobaczcie, płacicie ZUS, płacicie dużo ZUS-u, prowadzicie działalność, to naprawdę dużo ZUS-u płacicie, jedziecie do lekarza, lekarz wam mówi, jesteś zdrowy, jedź do domu, drugi lekarz, mówisz już drugiemu lekarzowi, że się zatrułeś, opowiadasz całą historię, jak do tego doszedłeś, że się zatrułeś, że tlenowałeś się i czujesz się dobrze, ale chcesz, żeby chociaż ci zrobili, ja nie znam się na badaniach, nie jestem lekarzem, ale żeby zrobili ci gazometrię albo coś. I oni mówią, że nie, nie, wszystko ok, my panu damy wypis, w ogóle to najlepsze, słuchajcie, w drugim szpitalu poszedłem, siedziałem 3 godziny, dali mi wypis, jest pan zdrowy, ma pan skierowanie do neurologa i napisali, że pacjent, źrenice ok, puls ok, wszystko ok, a nawet nie zrobili mi badań, więc taką mamy służbę zdrowia bardzo fajną, że człowiek płaci bardzo dużo pieniędzy, a leczenia nie ma i musi się leczyć na własną rękę. Także, słuchajcie, koszty, które poniosłem z leczeniem, bo musiałem zrobić leczenie na własną rękę, czyli kardiolog, echo serca i tak dalej, i tak dalej. Teraz czekam jeszcze na prześwietlenie płuc i na... jak to się nazywało? Właśnie, z tą pamięcią trochę jeszcze gorzej. Wracam do Ciebie, ale troszeczkę gorzej. Spirometria. Na spirometry, więc na razie wydałem 1000 złotych. 1000 złotych. A ZUS-u miesięcznie za siebie płacę w granicach 3,5, tylko za siebie, bez pracowników na razie liczymy, tak? 3,5, 3, więc jakbym kupił sobie jakiś pakiet, nie będę wymieniał firmy, bo nie będę reklamował, to podejrzewam, żebym płacił coś na poziomie, a to czemu tak brzydko zwisa, płaciłbym na poziomie pewnie 6 tysięcy rocznie może i to za całą rodzinę. Dlatego ważne jest, aby pomieszczenia wentylować i aby sprawdzić stan swojego pojazdu, bo jeżeli czujesz, chłopie, czujesz, że śmierdzi ci spalinami, nie ryzykuj, nie jedź, bo chodzisz zmulony na następny dzień. Bije ci serce. Ja na przykład miałem takie objawy, słuchajcie, jak ja teraz połączyłem kropki. Miałem takie objawy, że jadę samochodem, jest dobrze, no nie śmierdzi spalinami, troszeczkę może tam gdzieś o. I nagle czuję, że mi serce kołatnęło, ale to nie było, że ku, ku, ku kołatało, jakoś biło, tylko takie pracuję sobie puk, puk normalnie, a zaraz puk, puk i puk, puk normalnie. To już jest objawa, wydaje mi się, albo wiadomo, witaminy, albo wydaje mi się, że wydaje, no nie wydaje, bo kardiolog mi powiedział, że już to jest objawia niedotlenienia. Albo w ogóle może ja jestem teraz niedotleniony, że w ogóle gadam o tym. Ale chciałbym się tą informacją z Wami podzielić, że jeżeli macie sytuację, że wychodzicie z samochodu, z warsztatu, z pomieszczenia, już boli Was głowa, już jesteście trochę zmuleni, jakbyście nie wyspali się albo kołatnęło Wam serce, to już jest znak, że Wasz organizm jest niedotleniony. Tak, musiałbym chyba porozmawiać, albo w ogóle jakiś lekarz musiałby zrobić odcinek na ten temat. Dlatego powiedziałem, co wiedziałem. No miałem sytuację na przykład, że siedziałem w domu, pulsoksymetr, dobrze to nazywam, miałem na palcu i widziałem, jak saturacja z 97 spada do 92, a jeszcze taki zegarek kupiłem, też nie będę reklamował, taki za testem, który mierzy mi, słuchajcie, tętno, puls i ciśnienie, on sam się tam załącza. No to podczas snu spadło do 88. Ktoś tam powiedział, że może być to bezdech, jak najbardziej, no ale saturacja powtarzająca się 91, 90 albo 89 to jest troszeczkę niska, mi się wydaje. Także widzicie, jedna rzecz może człowieka wykluczyć i gdyby nie ta butla z tlenem, bo człowiek był świadom, że się zatruł, gdyby na przykład nie komora tlenowa, bo są teraz takie modne, hiperbaryczne, tak dobrze to nazywam, czy jakoś tak, to naprawdę ciężko się do siebie dochodzi. A najlepsze jest to, że po takim tlenie człowiek czuje, jakby się wyspał. Fajnie jest, naprawdę. Polecam każdemu iść do takiej komory, usiąść na 80 minut, posiedzieć. Macie wrażenie, że po prostu czujecie się dobrze, wspaniale, że się wyspaliście i czujecie się dotlenieni. Przede wszystkim mam wrażenie, że zaczynają odżywać komórki moje, które mogły umrzeć.
Także nie za fajna sytuacja, słuchajcie. Ja wiem, że mogło to niektórych co zmulić moja gadanina, natomiast ważne jest, aby wentylować tą halę pomieszczenia i sprawdzić stan pojazdu. Także zachęcam wszystkich do przejrzenia auta pod kątem nieszczelności spalin. Nie u mnie. Nie u mnie, od razu mówię, nie chcę tego wciągać, ale nie no, u mnie czy u kogoś to jest nieważne. Ważne jest, żeby być zdrowym. Także spacer, rowerek z rana, dotlenienie się i tak dalej. Ale objawy były straszne. Objawy, skutki tego niedotlenienia. Człowiek czuł się po prostu, jak byłby wyalienowany, że nie był sobą, jakby stracił swoje ja i zamienił się w inną osobę. Coś strasznego. To taki krótki odcinek na dzisiaj. Do następnego. Hej! I miejmy wszyscy nadzieję, że będziemy zdrowi. <laughs> Jak to zabrzmiało. Na razie, hej.
All these butterflies gotta go. I just gotta be on my own. I've been loving you for too long. All these butterflies gotta go. I just gotta be on my own. I've been loving you for too long, too long. Move on. On my own. I've been loving you for too long. I know you're eager to move on with us, but you know I never.